Siemano, tutaj Adachu, a dzisiaj pokażę wam trzy schematy, dzięki którym będziecie wbijali lepsze rangi w FUT Champions, a także lepiej będziecie wychodzili spod pressingu i dominowali swojego rywala. A na końcu dam wam taki mały bonusik ode mnie i już przechodząc do samego sedna. Pierwszy schemat jest to tak zwane rozegranie od tyłu, czyli potrzebujemy do niego naszego środkowego obrońcy, naszego zawodnika centralnego, jest to S P lub S P D oraz zawodnika lewego lub prawego obrońcy. No i widzimy tutaj nasz Sebek ma piłkę i widzimy, że tworzy się taki piękny trójkąt między tymi zawodnikami i właśnie tu chcemy rozegrać, nie? I zawsze staramy się, jak mamy piłkę w tej obronie, mieć ten trójkąt dostępny, czyli między właśnie środkowym obrońcą, L O i S P-kiem. I możemy to rozegrać na dwa sposoby. Albo podać piłkę do S P K i próbować szukać naszego lewego obrońcy, albo podać piłkę do lewego obrońcy i szukać S P K, czyli dokładnie w przeciwny sposób. I ja tutaj polecam w tej sytuacji na przykład rozegrać bardziej pierwszym sposobem, ponieważ wtedy znajdziemy więcej przestrzeni na naszym skrzydle. I już odpalam wam i pokazuję, jak to wygląda. Widzicie, gramy do S P K i podaję z pierwszej do L B, który ma bardzo dużo przestrzeni i może biec, może podać, może zrobić co chce. Więc pamiętajcie, pierwszy sposób trójkąt obrońców, obrońcy L O lub P O i naszego centralnego zawodnika. I od razu daję drugi przykład, tym razem rozegramy właśnie to przez S P K, czyli znowu mamy trójkąt. Nasz obrońca, nasz tym razem P O i nasz centralny zawodnik, jest trójkąt. I na początku tym razem gramy do naszego prawego obrońcy i potem gramy do S P K, który ma bardzo dużo wolnego miejsca, rozegranie akcji dalej do przodu i bardzo ładnie wyszliśmy spod pressingu. Kolejny schemat to już drugi, czyli tym razem będzie potrzebny prawy lub lewy obrońca, zawodnik centralny i prawy lub lewy pomocnik, jak tu widzimy na obrazku. I o co w nim chodzi? Po prostu podajemy do naszego S P K i w momencie podania, jak piłka jest gdzieś po środku, naciskamy L jeden na naszego prawego pomocnika, wypuszczamy go i dajemy podanie z pierwszej na wolne pole. I on sobie znowu luźno może tam biec i ma bardzo, bardzo dużo wolnej przestrzeni. Dalej może zrobić, co mu się żywnie podoba, czy podać napastnika, czy dalej biec. Ja to w tym momencie podałem i może to był błąd, może nie. A z okazji Czarnego Piątku Instant Gaming przygotowało dla Was promocję zarówno na gry, jak i kody doładowujące do PlayStation i Xboxa. Wpadajcie na ich stronę, pamiętajcie, promocja jest ograniczona czasowo. Link w opisie, startujemy dwudziestego dziewiątego listopada o północy i kończy drugiego grudnia. Więc totalnie polecam i zapraszam. I mamy nasz trzeci schemat, czyli S P, napastnik i L P. Bardzo prosty, chyba mój ulubiony. Znowu widzimy trójkąt i dajcie znać, co wy byście tutaj wymyślili, a ja wam pokazuję już, co jest według mnie prawidłowe.
Bardzo fajny schemat, bo daje po prostu pasa napastnika i w tym samym momencie klikamy L jeden na Sona, ewentualnie to L jeden, czyli wpuszczenie zawodnika możemy kliknąć wcześniej, na Xboxie jest to L B, warto dodać, czyli na przykład jak ma Gerrard już piłkę, dajemy pasa do Haalanda i potem mamy turbo duży wybór, czy biegniemy w tą, czy biegniemy w tą, czy podajemy do Sona, tak jak na tej akcji, którą zaraz wam puszczę, tutaj akurat podałem do Sona, nie? Widzicie, idealny pas do Sona na prostopadłą, spalonego nie będzie i Son sobie po prostu biegnie, biegnie, ile fabryka dała i pytanie, czy dobiegnie, no dobiegł, ale niestety nie strzelił. Zawodnik centralny, boczny, pomocnik lub obrońca, dowolnie kto to może być i nasz napastnik i znowu będzie podanie napastnika, znowu mamy trójkąt i napastnik zgrywa do boku na prostopadłą piłkę, na tak zwane sam na sam. Już wam pokazuję, odpalamy pas, pas i tak zwana pora zbierać oponenta z ziemi, nie? I został nam ostatni schemat, czyli połączenie tego wszystkiego. Odpalamy, widzimy podanie L, S O podał do P O i mamy jeszcze wolnego S P K, czyli pierwszy trójkąt był tutaj. Kolejny trójkąt, który mamy, tym razem P O, centralny zawodnik i boczny, to co się uczyliśmy. Mamy do wyboru, możemy zagrać sobie do kogo chcemy, kogo jest wolne miejsce. Tym razem ja wybrałem P P, oj, tak zagowało. Widzimy, podałem do P P, P P do S P K, czyli trójkąt się zrealizował. I mamy kolejny trójkąt, czyli napastnik, P P lub P O, zależy kto nam lepiej wybiegnie i, i zawodnik centralny. Tym razem staramy się znaleźć napastnika, który nam zgra na prostopadłą piłkę, czy to górą, czy to dołem, nie ma to różnicy. Dajemy do Beliego, prostopadła górą i mamy sam na sam, czyli schemat zrealizowany. Wykończenie jak zawsze, kwestia sporna u mnie. I panowie, ostatni, tak zwany bonusowy przykład. Tym razem potrzebujemy naszego L O, naszego L P lub analogicznie z drugiej strony i dwóch napastników. Pierwsze co robimy, podajemy piłkę do naszego lewego pomocnika i teraz bardzo ważne, podajemy R jeden X, czyli mocne podanie po ziemi do Haalanda i w momencie, gdy piłka jest tutaj, gdy piłka jest tutaj, klikamy L jeden i wypuszczamy sobie Hadlina, żeby on biegł do przodu tutaj w to miejsce. I potem już dosłownie będzie bardzo czysta sytuacja, bo jest pas, wypuszczamy, prostopadła górą i walimy tak zwanego lobika, mamy brameczkę, tym razem wykończenie weszło. A jeśli potrzebujecie kolejnych porad odnośnie sztuczek technicznych, bo bez tego ani rusz w E A F C, to zapraszam do filmików gdzieś tutaj macie i miłego dnia, trzymajcie się.